Witajcie, dzisiaj pokażemy Wam AT-4000 w konkretnych zestawach, czyli wszystkie dysze oraz opcje, które możecie do tego sprzętu założyć. Także jeżeli kupiliście jeden zestaw do spawania, później możecie równie dobrze sobie zgrzewać plandeki, bo jest to najtańszy model u nas w ofercie, który może być i spawarką, i zgrzewarką, bo ma wystarczającą moc do tych prac. Całość sprzętu oczywiście we walizce. Model AT-4000, tak jak tu widzicie, czyli regulacja temperatury plus minus, regulacja wydmuchu pięciostopniowa, aż nadto w zupełności wystarczy. Bieg pierwszy to jest ten wychładzający, czyli na zakończenie włączamy sobie jedyneczkę, czekamy 2-3 minutki, aż całość się wychłodzi, łącznie z dyszami, które mamy założone. No i potem normalnie wyłączamy. Dwójka to jest tutaj już ustawienie temperatury oraz wydmuchu. Trójka, dodatkowy taki bieg, zawsze wydmuch na maksa, a temperatura, którą sobie ustawiliśmy. Tutaj jest do 630 stopni, co 10 od 70, także regulacja jest aż nadto w zupełności wystarczająca od spawania po zgrzewanie, po inne tego typu prace. I pamiętajcie o tym, zawsze po zakończeniu jedyneczka, czekamy te 2-3 minuty, aż całość się wychłodzi, no i potem całkowicie sobie już wyłączamy i możemy spakować do walizki. Tutaj całość będzie wychłodzona. Pamiętajcie o tym, że tutaj mamy zaciąg powietrza z jednej i z drugiej strony, także co jakiś czas przeczyszczenie, no i nie stawiamy gdzieś tam na posadzce w pyle czy gdzieś na stole, żeby tego kurzu, brudu nie pozaciągało. Pamiętajcie o tym, że ten sprzęt ma tutaj z tyłu takie nóżki antypoślizgowe, także nie odkładamy, żeby nie przygrzać sobie gdzieś tam elementu, tylko tak ją odstawiamy. Tak samo na jedynkę wychłodzenie, zostawiamy ją w ten sposób, ona nam się tu nie przewróci, nie przesunie. Rączka też jest tutaj taka gumowa. I ostatnie takie ciekawa rzecz, tu jest dobrze rozwiązany ten kabel przy wyjściu, po to, żeby nawet jak się nam będzie zaginał, no to od razu nam się nie złamie, tak jak w innych urządzeniach. Chodzi o to, że tu są te elastyczne takie schodki, także nie będzie z tym problemu, tak jak w innych urządzeniach. Pierwszym zestawem do tego sprzętu no to jest zestaw do spawania, czyli spoiwa 10 lub 17 rodzajów, 10 takich najbardziej podstawowych, 17 rodzajów, jeżeli stricte do motoryzacji. Tutaj mam tą 17 akurat. No i oczywiście podstawowe dysze, czyli dysza zwężająca, ok, zakładamy sobie, oraz dysza szybkiego spawania.
W momencie, kiedy mamy jakieś dłuższe odcinki, a wiadomo, w motoryzacji często jej się nie używa, no ale jak już jest w komplecie, to od czasu do czasu warto ją użyć. Wylot tutaj mamy 9 mm, także obejmie nam i trójkąt cienki, i gruby, i pasek ten 8, a nawet 12 mm, nie będzie z tym problemu. Pamiętajcie o tym, każdą dyszę ściągamy na zimne, czyli po wychłodzeniu i dopiero wtedy tą zwężającą ściągamy i możemy zmienić na inną lub zapakować do walizki. Drugim dodatkiem, który jest do tego sprzętu, jeżeli macie zestaw na przykład do spawania, można bez problemu sobie dokupić dyszę do zgrzewania, czyli tutaj już mamy, tak jak widzicie, potrzebny większy wydmuch, bo to zgrzewanie plandek, banerów i nawet tutaj ma wystarczającą moc, że możecie zgrzać membranę dachową. Oczywiście będzie to troszkę wolniej niż w profesjonalnym Bosajcie D, ale nie ma tego problemu. Wszystko o małym jakimś tam obciążeniu w zupełności wystarczające. Tu jest dysza 14 z wylotem, tak? I dysza 40 mm, czyli płaska do zgrzewania właśnie plandek, banerów i tym podobne. Oczywiście ją także możemy wykorzystywać, jeżeli chcemy jakieś elementy podgrzać, wygrzać i potrzebujemy tak strumieniowo sobie wykorzystać tą dyszę do podawania, żeby nam nie rozdmuchiwało na boki. Także fajna sprawa. No i w komplecie przeważnie wałeczek, ten ekonomiczny, ale i tak już jest łożyskowany, także to nie są tak jak inne gdzieś tam można zobaczyć rolki, gdzie jest po prostu pręt i w zasadzie tyle i to w ogóle nie działa. Rolka, nawet ta ekonomiczna, łożysko, łatwe przesuwanie, łatwe rolkowanie, ten łatwy docisk oraz silikon wysokotemperaturowy, czyli nie ma problemu z tym, że jest jakaś guma, którą dotkniecie i od razu albo się przyklei, albo się stopi. I takim trzecim najczęściej stosowanym zestawem przy modelu AT4000 jest zestaw do wykładzin. Tu wracamy do tego podstawowego zestawu, czyli dysza zwężająca, dysza szybkiego spawania. Tutaj no, przy wykładzinach wiadomo już jest obowiązkowa, bo tylko praktycznie na tej pracujemy. Frezareczka, frez, tu pamiętajcie o tym, że zmiana z jednej na drugą stronę to jest, czyli mamy tak naprawdę dwa frezy, znaczy jeden frez, a dwie możliwości. Później do dokupienia, no i z takich podstawowych, no to nóż półksiężycowy razem z płytką, no to jest akurat podstawa do potem do ścinania spawu, czyli robimy frez, spawamy, czekamy aż wystygnie, I ściągamy nadmiar wykładziny, znaczy nadmiar tego sznura do wykładzin. Tutaj pamiętajcie o tym, żeby sobie na zbędnym kawałku zawsze przetestować tą temperaturę, z tego względu, że najczęściej takie temperatury to jest w granicach 450 stopni i wydmuch od połowy w górę, ale dla osób, które szybciej chcą spawać, no to wydmuch nawet maksymalny, no i można podciągnąć tą temperaturę wyżej. A szczegółowy film, jak spawamy tym sprzętem, możecie sobie zobaczyć, tu pod spodem będzie link. Pamiętajcie o tym, że tak jak widzicie, te elementy są wszystkie kompatybilne, czyli mając zestaw do wykładzin, dokupujecie tak naprawdę tylko spoiwa, no i możecie jakiś tam zderzaczek, lampę czy cokolwiek innego u siebie pospawać. Albo dokupując ten zestaw dysz plus wałek, no to są tam też nieduże pieniądze, od razu sobie zgrzejecie jakąś plandekę na samochodzie i w zasadzie koszt tego zestawu tutaj dodatkowego to jest mniej niż jedna naprawa w warsztacie usługowym.